Czy wiedziałeś, że A I już teraz potrafi czytać w twoich myślach? A może słyszałeś o inteligentnych robotach, które samodzielnie uczą się i tworzą nowe wynalazki? To, co kiedyś było czystą fantastyką, dzieje się na naszych oczach i to szybciej, niż myślisz. Czy to możliwe? Tak. Naukowcy stworzyli algorytmy, które potrafią odczytywać aktywność mózgu i przekształcać ją w słowa. Co to oznacza? W przyszłości wystarczy pomyśleć o czymś, a komputer to zapisze. Czy to koniec klawiatur i ekranów dotykowych? Sztuczna inteligencja już teraz potrafi wymyślać własne rozwiązania problemów, na które ludzie nigdy by nie wpadli. Przykład? Naukowcy z OpenAI stworzyli roboty, które samodzielnie nauczyły się chodzić, bez pomocy człowieka. Co dalej? Czy w przyszłości maszyny same będą wymyślać nowe technologie? Wyobraź sobie grę wideo, w której cały świat jest generowany w czasie rzeczywistym przez A I. Już teraz istnieją algorytmy, które same projektują poziomy w grach, tworzą muzykę i nawet wymyślają fabuły. Czy to oznacza, że w przyszłości filmy, gry i książki będą tworzone bez udziału człowieka? To, co jeszcze niedawno było science fiction, teraz dzieje się naprawdę. A to dopiero początek. Co myślisz o tym, że A I potrafi czytać myśli, uczyć się jak człowiek i tworzyć nowe rzeczy? Czy to ekscytujące, czy przerażające? Daj znać w komentarzu. Zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, bo kolejne odcinki A I nadchodzą.